Kupujecie co roku kalendarze. Wiemy, że dzisiaj nowe technologie umożliwiają prowadzenie takiego kalendarza w telefonie. Jednak mimo, że jesteśmy bardzo nowocześni w naszej redakcji, co roku musimy mieć kalendarz książkowy. Osobiście ja uwielbiam kalendarze książkowe tego formatu. Jest to format A5, o ile się nie mylę. I to, co jest najważniejsze, to to, żeby był dzień na stronie. Dlaczego? Ponieważ każdego dnia w naszej redakcji dzieje się bardzo dużo i po prostu musimy mieć miejsce na zapiski. W tym roku, chyba jak zawsze, skorzystaliśmy z bardzo kolorowej oferty firmy Amelę, która jest dystrybutorem produktów marki Oxford oraz Top 2000 i takowe produkty również w tym roku do nas przyszły. Jak zawsze, coś, co jest bardzo niezbędne i co bardzo często zamawiamy, jest taki notesik, lista zakupów, bardzo praktyczny, cieniutki, umożliwiający, z grubą linią umożliwiający notowanie rzeczy, które chce się zakupić. Taki kieszonkowy kalendarzyk, ten akurat z taką dość owocową grafiką marki Top 2000. Jest fajny dla nas do torebki, jak wyjeżdżamy gdzieś i musimy najważniejsze rzeczy zanotować, żeby nie jeździć z naszym większym kalendarzem. Jak widzicie, fajny, wygodny format, zamykany, zabezpieczany gumką. W środku chyba standardowo oczywiście otwierająca strona, strona imię i nazwisko, adres, telefon, adres e-mail. Mamy w skrócie każdy miesiąc, żeby sobie robić pewne notatki. I już patrzymy, jak wygląda sprawa tego, co jest dla nas najistotniejsze. Mamy również taki kalendarz, już 2022 rok, jakbyśmy daleko wybiegali. Mamy oczywiście grudzień i zaczyna się styczeń. Ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. To jest 5 dni na stronie oraz weekend i miejsce na dłuższe notatki. Tak to wygląda.
Tak wygląda cały rok. Czy na końcu coś mamy? Oczywiście standardowo miejsce na notatki, bo to chyba musi być w każdym kalendarzu. Wykaz popularnych świąt w roku 2001, tablice kalorii dla tych, którzy są na diecie i żeby mieli podręczne, telefony alarmowe. O proszę, częstotliwość badań profilaktycznych dla kobiet. Ważne telefony można wpisać. Także jest to bardzo kobiecy kalendarzyk do torebki. Jak widać kobiecy, ponieważ są nawet informacje o badaniach dla kobiet. Ale zobaczmy, z jakiego kalendarza korzystamy. Kolejny kalendarz. Dlaczego mamy aż trzy kalendarze? Ponieważ wybór w firmie Amelę jest tak szeroki. Gdy dostajemy zdjęcia okładek, jest nam bardzo ciężko zdecydować się, który wybrać. Oczywiście to, co jest najważniejsze, musi być kolorowe. Życie jest zbyt szare, szaro-burę, żeby nie wybierać koloru. I wybraliśmy takie trzy kalendarze. Już dzisiaj wiemy, że ogromnie, ogromne prawdopodobieństwo jest takie, że wybierzemy właśnie ten środkowy marki Top 2000. Dlaczego? Po pierwsze, przepiękne kolory. Po drugie, jak widzicie, wykorzystanie brokatu. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale rok, motylki są brokatowe. Chyba ten będzie nasz ulubiony. Co jest w środku? Standardowo kartka otwierająca. Oczywiście miejsce na najważniejsze informacje, jakby się zgubił. Skrócony kalendarz na rok 2021, 2022. I rozpoczynamy. To, co jest bardzo ważne dla nas, był dzień na stronie, powtarzamy, więc jest dzień na stronie. Jest dużo większe kalendarium 3 miesięcy. Weekend zawsze jest, są 2 dni na jednej stronie. No i tak lecimy. I tak właśnie lecimy, lecimy, lecimy. Najważniejsze oczywiście święta. A co mamy na końcu? Na końcu mamy, proszę. Wiecie, po co to jest ta perforacja? Po to, aby odrywać dni, które już przeszły. Wtedy można łatwo. Czyli co my tutaj mamy? Święta Ruchama, waluty świata, telefony alarmowe, jednostki miar i wag. Przyznamy się szczerze, że my raczej z tego chyba nigdy nie korzystaliśmy, może z notatek. Numery kierunkowe, krajowe i zagraniczne. O, proszę, postępowanie w wypadku drogowym, pierwsza pomoc, No i miejsce na notatki i to jest do samego końca. I ten kalendarz chyba wybierzemy jako taki talizman na przyszły rok, ale przyjrzyjmy się jeszcze pozostałym dwóm, które wybraliśmy. Kolejne dwa kalendarze, może jeszcze oglądniemy ten, również bardzo kolorowy i również Topu 2000. Jest to taka okładka bardzo książkowa. Ta była raczej śliska, a ta jest taka bardzo książkowa. Oczywiście w każdym kalendarzu są dwa sznureczki do zaznaczania tego, co jest w środku. Wnętrze jest bardzo, bardzo podobne we wszystkich kalendarzach. Tutaj to, co widzimy, to nam się rzuciło bardzo w oczy, to duża czcionka. No, przychodzi taki wiek w życiu człowieka, że ta duża czcionka jest dość istotna. Tutaj widzimy dużo więcej miejsca, jeżeli chodzi o notatki, dzień na stronie. Nie ma kalendarium, które było w tamtym kalendarzu na dole tych 3 miesięcy, ale my z tego nie korzystamy. Ten jest bardziej, wydaje nam się, wnętrze jest bardziej praktyczne, bo dużo więcej można zapisać. Gdzie my tutaj mamy? Jest oczywiście no, duże litery, to jest dosyć ważne w naszym przypadku. Co mamy z tyłu? Czy to jest taki standard? Czy coś nowego? O, proszę, tutaj mamy takie notatki, są tygodnie. I co my tu mamy? Lecimy, lecimy, lecimy. Proszę, ten kalendarz jest wyłącznie kalendarzem, bez żadnych dodatkowych informacji. Może i dobrze. Czy on w ten sposób jest cieńszy? Nie. Ale podoba nam się również bardzo mocno. Może się zdarzyć, tak nam się to często zdarza, że w połowie roku, jeżeli dany kalendarz nie przynosi nam szczęścia, stwierdzamy, nie, ten idzie do śmieci, a wykorzystamy ten. Być może tak zrobimy. Ostatni kalendarz, który zwrócił naszą uwagę ze względu właśnie na kolor, jest to kalendarz marki Oxford, również dystrybuowanej przez firmę Ameleu. Okładka również bardzo kolorowa, jaśniutka, pozytywna. Przepiękny materiał, który jest na okładce. To jest takie wrażenie, jakby się dotykali silikonu. Jaki to jest? Nie wiem. O, to co jest ważne, widzicie właśnie, to jest, co różni kalendarze Top 2000 od marki Oxford. Na pewno znacie aplikację Scribzee. Jest to aplikacja, która umożliwia na smartfony oczywiście, która umożliwia zaznaczenie specjalnego pola przy konkretnej na przykład dacie w kalendarzu i zeskanowanie strony za pomocą Scribzee w naszym smartfonie. Gdy na specjalnym marginesie rysujesz pionową linię i zeskanujesz stronę w obrębie zaznaczonych godzin, zostanie utworzone spotkanie. Mamy całą instrukcję obsługi, a pokażę Wam te pola. Widzicie takie kwadraciki malutkie? To właśnie są te pola i smartfonem zaznacza się to miejsce i można w ten sposób bardzo łatwo przenosić nasze zapisane odręcznie informacje do naszego telefonu, naszego kalendarza elektronicznego. Jeszcze tylko zobaczymy, czy ten początek jest analogicznie taki sam jak w poprzednich. No jest rok 2001, chyba innego nie ma. No to jest najważniejsze chyba. Jeżeli nie korzystaliście jeszcze z aplikacji Scribzee, szczerze Wam ją polecamy. Jest bardzo praktyczna, oczywiście darmowa. No i chyba to wystarczy, żeby ją zareklamować. Koniec kalendarza zawiera kolejny rok, 2022 i miejsce na notatki. I bardzo dobrze. Wiem, że w niektórych kalendarzach są i mapy, i różne dziwne rzeczy. Jesteśmy praktyczni. Kalendarz ma być kalendarzem. Jak myślicie? Który według Was jest najfajniejszy? No my obstawiamy bezwzględnie ten, a reszta trafi do naszych przyjaciół. A jeżeli ten filmik polubi przynajmniej 50 osób, to ruszymy z konkursem. Życzymy Wam miłego dnia. Oczywiście polecamy polubić Top 2000 na Facebooku, na Instagramie, Oxford Generation również. No i obserwujcie Scann.R. Pozdrawiamy Was serdecznie.